Problemów w rolnictwie jest mnóstwo i problemów rynkowych. Koronawirus mocno nam to skomplikował, na przykład wielki eksport polskiej żywności w ubiegłym roku prawie 32 miliardy euro. W znacznej mierze jest to eksport produktów mlecznych z Podlasia, z tego polskiego centrum produkcji mleka, prowadzony wyjątkowo nowocześnie, wydajnie. Wiele krajów Europy zazdrości Podlasiu, zazdrości takich osiągnięć. Ten eksport trochę miał problemy, pozamykane granice, niefunkcjonujący międzynarodowy transport, ale to wszystko się na naszych oczach już kończy. Polscy ambasadorowie na moją prośbę przesyłają informacje z całego świata, gdzie jest zapotrzebowanie na żywność. Staramy się natychmiast reagować i w Singapurze, i w Chinach, i w Emiratach Arabskich, w innych krajach arabskich, w północnej Afryce. Odbudujemy naszą pozycję po tym koronawirusie. Jestem zresztą przekonany, że rolnictwo, może epidemia szczególnie to pokazała, jest tym działem, bez którego żaden naród, żadne państwo istnieć nie jest w stanie. My bez jedzenia kilku dni nie wytrzymamy. Można zrezygnować z innych dóbr, uciech życiowych, natomiast żywności w żaden sposób niczym innym nie zastąpisz. Dlatego rola rolników, rola producentów żywności jest szalenie ważna. W najbliższych tygodniach te młyny europejskie, unijne mielą wolno. Dodatkowy miliard złotych trafi dla tych gospodarstw z tych działów rolnictwa, które zostały dotknięte koronawirusem. Ze środków, które wygospodarowaliśmy i nie ma obawy, że zmarnujemy jakiekolwiek jedno euro pieniędzy unijnych. Te środki trafią w postaci specjalnych grantów, specjalnych premii, wypłat dla gospodarstw, które zajmują się działami, które ucierpiały. Produkcja wołowiny, baraniny, produkcja mleczna, tak dla nas ważna, wieprzowiny, produkcja drobiu, której Unia Europejska nie chce w żaden sposób wspierać. Również w części Polski producenci roślin ozdobnych, którzy na wiosnę ponieśli duże straty, bo kiedy walczymy ze śmiercią, boimy się choroby, to raczej kwiatków i roślin ozdobnych nie kupujemy. Dlatego trzeba również tej branży pomóc.
My wiemy, że nie tylko w kampanii wyborczej, ale także na co dzień jesteśmy zobowiązani do tego, aby was reprezentować, abyśmy wiedzieli także, czego wy chcecie, jakiej Polski oczekujecie.
Te działania w dużej mierze skierowane są na poprawę naszego bytu. Mam nadzieję, że Państwo także osobiście to odczuli. Te możliwości związane z tym, że więcej pieniędzy pojawiło się w budżecie państwa, że, o czym mówił przed chwilą pan minister, ukróciliśmy złodziejstwo, jakie miało miejsce przez wiele, wiele lat. Dzięki temu, że setki milionów złotych, miliardy złotych dodatkowo pojawiły się w budżecie państwa, mogliśmy na szeroką skalę przeprowadzić politykę społeczną, która wyrównuje chociaż częściowo te koszty, które rodzice pokładają w wychowanie dzieci. Państwo na pewno także z tych pieniędzy korzystają. Ta dwójka maluszków, która dzisiaj była chrzczona, także z tego programu będzie korzystała.
Jakie wielkie halo się zrobiło, kiedy niedawno opublikowałem listę importerów mleka do przerobu. Między innymi spółdzielni mleczarskich, co jest w ogóle jakimś czymś dziwnym i absurdem. Żeby spółdzielnia mleczarska, która jest własnością rolników, polskich rolników, nie niemieckich, żeby spółdzielnia sprowadzała mleko do przerobu z Niemiec. Wiecie Państwo, kto się odezwał? Uderzyłem w stół w Warszawie, to nożyczki w Berlinie się odezwały. Zostałem mocno zrugany za publikowanie takich list, bo owszem, to jest niby dozwolone prawem, ale sugeruje, że ci, którzy importują, działają niemoralnie czy działają źle. Tak, działają źle. Często to ci, którzy nie chcą od polskich rolników kupować albo bardzo obniżają ceny. Tylko że w spółdzielniach to rolnicy są władzą, a nie prezesi. I my sami daliśmy sobie odebrać władzę w spółdzielniach. Szczególny obowiązek mają ci wszyscy, którzy są w radach nadzorczych. To nie jest koryto po to, żeby swoje gospodarstwo reperować, żeby swoich rodzinę i znajomych poobtykać. Tylko jest to reprezentowanie najlepsze, jak potrafię, członków spółdzielni, którzy mnie do tych funkcji wybrali. Nie potrafię, nie umiem czytać raportów, sprawozdań, nie znam się na księgowości, to po co się tam pchasz? Po co się tam pchasz?